Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej, tej, która dla naszego narodu polskiego jest kimś bardzo wyjątkowym, tej, która chroniła nas w historii Polski. Gdy prześledzimy te wydarzenia, chociażby obrony Jasnej Góry przed Szwedami, ślubowanie króla Kazimierza, powierzenie królestwa opiece Matki Bożej. Dziś wyrażamy szczególną wiarę w opiekę Matki Bożej Częstochowskiej w naszej ojczyźnie, w naszych parafiach, w naszej rodzinie, w naszym życiu. Ewangelia dzisiejsza mówi o testamencie z krzyża. Kiedy z wysokości krzyża, z ołtarza krzyża, Chrystus mówi do Maryi: oto syn Twój, a do Jana mówi: oto matka Twoja. Czyż nie jest to piękne oddanie się Maryi nam, a nas Maryi? Tak bardzo często stajemy pod krzyżem. Często stajemy przed krzyżem niezrozumienia. Stajemy przed krzyżem cierpienia, zmagania z codziennością, bo może nie jesteśmy rozumiani. Czasami stajemy pod krzyżem codzienności, w której czujemy się, jakobyśmy byli zabetonowani, jakobyśmy się nie mogli ruszyć, bo coś nas paraliżuje, bo może choroba kogoś bliskiego, bo może niezrozumienie w rodzinie, podział, rozłam, może choroba dziecka, może trudne doświadczenie w pracy. <clears throat> Tak wiele krzyży jest w naszym życiu. Dlatego trzeba nam stawać wobec tego krzyża, jaki mamy, wraz z Maryją i powiedzieć: Maryjo, Tobie zawierzam moje życie. Trzeba nam zawierzyć naszą ojczyznę, zawierzyć naszą parafię, zawierzyć nasze rodziny, nasze środowiska pracy i nas samych opiece Maryi, bo tylko z nią i w niej możemy doznać spokoju. <clears throat> Każda Eucharystia to ofiara męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Każda Eucharystia to ofiara krzyża. Dlatego za każdym razem, gdy jesteśmy na mszy świętej, musimy sobie uświadomić, że jest z nami Maryja i święci. Dziś brzmi w naszych uszach jakaś pieśń maryjna, jakaś pieśń patriotyczna. I niech ta melodia przypomina nam w naszych sercach o tych, którzy walczyli za naszą ojczyznę, o tych, którzy wciąż o tej ojczyźnie decydują, o tych, którzy żyją w tej ojczyźnie, aby nigdy nie doznali cierpienia. I na koniec wierszyk, być może z lat szkolnych, który warto sobie przypomnieć i jeszcze raz odpowiedzieć na pytania. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz?